Cześć, hej, siemanko, witam w kolejnym odcinku na tym kanale. Przed zaczęciem oglądania może zostawić lajka i suba. Bardzo każdemu dziękuję za ostatnią aktywność pod filmami. Dużo nas dzisiaj.
Czołem oddział.
Czołem, panie pułkowniku.
Czołem, panie pułkowniku.
Dobra, yy, dzisiaj dostałem raport, że wczoraj i dzisiaj w nocy koło Terespola i Połowic jest wzmożony ruch imigrantów. A więc uważajcie na siebie, w każdej chwili wam może t- wyskoczyć wam gość. Yy, uważajcie obok muru, żeby jak was zauważy, jak zauważycie, że coś tam się dzieje, od razu zgłaszajcie. Bezzwłocznie i idźcie do akcji. Yy, również dostałem zgłoszenie od jednego patrolu, że yy, jest możliwe, że białoruscy żołnierze są przy granicy, więc uważajcie na prowokacje. Nie dajcie się na prowokacje, to będzie najgorsza rzecz. Dobra, teraz będę rozdzielać patrole. Jednak trzeba. Yy, Szymon i Franek jadą razem. Bartek oraz Kubicki. Alex oraz... Alex oraz... Boże święty, nie lubię nigdy tego imienia. Alex oraz... E... John, tak John. I reszta jedzie sama. Zrozumiano?
Tak jest, panie pułkowniku.
Dobra, można wyruszać w świat. Y, Ja jeszcze tutaj trochę porozmawiam z dyspozytorem, co i jak można jechać.
Ach.
Franek, wszystko spakowane, możemy jechać powoli.
Dobra. Jeszcze tutaj sobie poprzeglądam kartki, co trzeba tu robić.
No panowie, szybciej, szybciej się zbierać! Mamy zgłoszenie już! Raz, dwa, do samochodów!
No, jak tam święta spędzasz?
Wiesz co, no jutro wyjeżdżam do Warszawy i będę wracać za jakieś dwa, trzy dni.
Mm. Ja mam nadzieję, że mi dadzą wolno chociaż na święta.
No, ja już dostałem, ale z tego co wiem, dużo osób bierze, więc może być ciężko teraz.
Oj, nie chcę spędzić świąt na granicy.
Lepiej dzisiaj się odezwij do dowódcy.
Odezwę się, odezwę. Ach. Trzeba uważać tu.
Świeć po krzakach, bo tam cią- ciągle się może ktoś czaić.
Mam nadzieję, że to nie będzie moja ostatnia służba.
Nie no, ostatnio raczej nie, chociaż trzeba się przyglądać. Tu obok jest mur, więc
Mm. Po co robili obozowisko obok muru?
nie mam żadnego pojęcia. Niektórzy lubią w takich warunkach spędzić weekend.
Dramat, dramat, powinni to wszystko zamknąć.
Dobrze by było, chociaż przynajmniej nie ma tu za dużego ruchu.
Mm.
Powiem ci w ogóle, widzisz to Xiaomi i ono chyba dobre jest.
No. No, wygląda w porządku. Cztery na pięć, czekaj. Co to jest? Jakieś auto. Nie wygląda jak nasz.
To, to jest nasz? Ej, ucieka ktoś!
Ucieka.
Podjedź, podjedź, podjedź.
Poczekaj, ej, to jest nasz na ziemi. Czekaj, za- zakładam rękawiczki.
O Jezus. Ech, dobra.
Ej, za sobą, słyszysz mnie? Halo? Kolego?
Sprawdź co mu jest i go reanimuj najwyżej, a ja y, zgłaszam.
Nie oddycha. Muszę mu zdjąć kamizelkę.
zero zero zgłoś.
Zgłaszam.
Y, potrzebujemy wsparcia ambulansu i dodatkowego patrolu. Jesteśmy na trzydziestym czwartym kilometrze granicy. Mamy tutaj rannego jednego z naszych.
Zrozumiano, do wszystkich dostępnych jednostek potrz- ekipa potrzebuje wsparcia. Wysłałem wam dokładne lokalizacje G P S na was laptop. I już y, wzywam karetkę.
Pośpiesznik, no nie mam siły już.
Ej, ratownicy, szybciej!
Dzień dobry.
Dawaj, przejmuj go. Na trzy, cztery.
Dobra, będziemy was osłaniać.
Cholera jasna. Jak myślicie, panowie, wyjdzie z tego?
Nie, nie myślę.
Dobra. Ej! Są tu jakieś ślady po nim?
No jedynie ślady butów, no okej, jakieś czterdzieści jeden, coś takiego. Nic więcej tu nie ma. Zejdę tu jeszcze do końca, ale...
Obiecuję, złapię go do końca pa- złapię go do końca patrolu. O Boże.
Przeszedłem się do końca, ale tam już za chwilę jest mur, a błoto się kończy i nie widać zbyt dalszych śladów, więc nie mamy za dużo.
Cholerny. Mam nadzieję, że jeszcze nie będziemy mieli pogrzebu w tym tygodniu.
Jedźmy go szukać.
Czternasty patrol Straży Granicznej. Odjeżdżamy. Przyszli tu holownik pod eskortą strażników, żeby zabrali auto naszego kolegi.
Zrozumiano, zaraz będę wysyłać.
Dzień dobry. Co za zbiorowisko?
My rozmawiamy.
Cześć.
Żeby zaraz się nie przypierdzielił dowódca.
O, hop, no i wypadł.
O wil...
Cholera, bo ryba, wracasz do roboty!
Pułkownik.
Raz, dwa, bo premia zniknie! Raz, dwa, raz, dwa. Do roboty!
Cholera jasna.
Jeszcze premia wam zniknie! Raz, dwa! Co to za upierdalanie się?
Ja, co za to jest?
Ej, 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 ej! Cholera jasna.
No mów!
Polish Border Guard! Zakuwajcie go, zakuwajcie go. Osłaniamy was. Ach. Co sobie myślałeś? Tak łatwo nam umkniesz?
No.
Dobra, z jakiego kraju jesteś ty świnio?
Raczej ci nie odpowiem po polsku.
Gdzieś to mam. Ma to zrozumieć.
Dobra, weźcie go do siebie, musimy jechać dalej. Ech. Gdzie ten dowódca?
Już tu jestem, nie cierp. Nie narzekaj tak bardzo, bo jeszcze tobie odejmę premię. Dobra, panowie. Szybka akcja. Yy, niedaleko stąd mamy magazyn, gdzie może, może tak, może nie, dostałem takie info, że są tam imigranci, imigrant, nie wiem ile ich tam jest, czy w ogóle tam są, ale lepiej mieć na baczność. Dostałem anonimowe zgłoszenie, podobno od jednych z ludzi stamtąd, więc yy, Franciszek idziesz na zwiady i yy, tam z kolegą Szymonem, czy tam kimkolwiek, jak się nazywa, nie pamiętam. Yy, a my tutaj będziemy czekać. Zrozumiano?
Dobra.
Tak jest.
No to się rozejść, raz, dwa.
Chodź, Szymon. Ach.
I jak co widzisz?
Nie wyjeżdża nic na razie. O, coś wyjeżdża z garażu.
Wracamy do aut.
Jedzie, jedzie. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Są, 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 wyjechał, wyjechał.
Odpalam auto.
Jedź, jedź, jedź. Dawaj, odpalaj górę i go zatrzymujemy. Dawaj, wysiadaj, wysiadaj, bierz broń, wysiadaj.
Straż Graniczna! Podnieście ręce do góry!
Straż Graniczna, na... wysiadaj z auta.
Polish Border Guard.
Oprzyj się o auto. Nogi, ręce szeroko. Ubezpieczajcie.
Zakuwajcie, zakuwajcie, panowie, ubezpieczam.
Bardzo do kolejnego ubezpieczać.
No, panowie, może jednak dostaniecie tą premię.
Ubezpieczam. Czemu nie, panie pułkowniku?
Dobra.
Nowy rekord, panie dowódco, trzech.
Trzech? Trochę dużo. Dobra, panowie, zabierzcie ich y, do biura, tam ich przesłuchamy, weźmiemy też translatora jakiegoś tam i... No, ja tam spiszę raport, że, że, że świetnie, żeście się ugadali, to może nie, może dostaniecie większą premię.
Dobra.
Tak jest.
Ach.
Czekaj, zapukam. Dzień dobry, panie dowódco.
Dzień dobry, siadać.
Siadamy, siadamy. Jak to z tymi imigrantami?
To co zawsze, do przesłuchania i potem zobaczymy. Albo deportacja, albo zostają, zależy co powie góra. Zgłaszam. Zrozumiałem. Dobra, na, na granicę, już, już, już. A, yy, próbują się przedostać przez mur. Już, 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 już.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, panowie, szeregiem przede mnie. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Dobra, yy, od razu tarcze idą pod mur. Nie marnujemy czasu. I tak, yy, wszyscy inni, yy, jak mogą, to ustawić się trochę za nimi. I jak będą podbiegać ci imigranci, to próbować ich odstraszyć. Nie wiem, mówić coś, czy tam strzelać, czy tam gazować, nie wiem, cokolwiek. No już, raz, dwa, to tak stoicie jak słupy.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, panowie. Na mój sygnał ostrzeliwujemy ich. Trzy, cztery.
Polish Border Guard. Get out.
Get out!
Шо?
Get out! Odsuń się! Get out! Odsuń się!
Пошел вон mi stąd.
O. Patrz.
Odsuń się!
No, panowie chyba uciekają. Dobra robota, gratulacje.
Ej, ej, ej!
Ty, jeden ucieka!
Kurde. E.
Stój! Polska Straż Graniczna, zatrzymaj się!
Stop. Polish Border Guard. Stop right now.
Go, mam go, mam go, mam go.
Tak. Yeah. Mamy go.
Zakuwam go.
Zakuwaj go, zakuwaj go.
Mamy. Dobra.
Dobra, okej.
Bierzcie go do fury, do klatki z tyłu.
No zabierz do fury, natychmiast. Zabieramy go. Ja tam puszczę radio.
Wracamy do szyku.
Ha, ha, ha.
E, mam nadzieję, że wy się wszyscy trzymacie w szyku, bo mam, no, bo mam, nie wiem co wam zrobię. No, dobre chłopy.
Dobra, chłopaki, chyba uciekli. E, Niech, yy, niech jeden patrol tutaj zostanie, reszta ucieka stąd. Zrozumiano?
Tak jest.
No to już raz dwa, co tak stoicie jak
Tak jest.
Tak jest.
słupy. Dwie osoby tu zostają, trzy osoby.
Ja zostaję.
Raz, dwa. Pakować sprzęt, yy, zostawić tylko pałki, pepper spray i tam inne rzeczy. Reszta do wozu i uciekamy stąd. Dobra, czołem drużyno.
Czołem, panie pułkowniku.
Czołem!
Czołem, panie pułkowniku.
Dobra, dzisiaj żeście się jak, jakimś cudem spisali przed świętami. Yy, złapaliśmy, uwaga, całych piętnastu imigrantów. Jednak żeście dobrze się nie spisali. No, ale mam też powiadomienia, że dwie osoby uciekły, więc yy, yy, Kajtek oraz Antek nie dostajecie premii za to, że wam uciekła, za to, że wam uciekł imigrant, niestety, życie. Yy, tak, reszta dostaje premię. Miłych świąt, żeby był śmigus dingus, bardzo mokry. Ja osobiście kogoś odwiedzę i obleję go dwoma litrami wody, więc uważajcie na siebie. Pamiętajcie mieć na siebie na baczności, bo w każdej chwili może się dostać telefon jednak, bo to jednak jest taka praca. No i to chyba tyle z mojej strony.
I to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję każdemu za oglądanie. I co? Życzymy wam wesołych świąt Wielkanocy.
Świąt.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt.
Wesołych świąt!
Białego jajka.